Cześć, witajcie na kanale Nowa Mowa.
Cześć, witajcie.
Jestem Dawid.
Ja Daniel. Dzisiaj opowiemy, w jaki sposób opiekujemy się nową mową kursantów, którzy trenują swoją mowę.
Mm.
Jak wygląda opieka, czyli taka kontrola, taki trening, współpraca z trenerami nowej mowy.
Tak. Bardzo podoba mi się to określenie, którego użył jeden z kursantów, że dziękuję za opiekę nad naszą, nad moją mową.
O, mhm.
No i właśnie tak to jest, że trenerzy nie tylko uczą podczas kursów nowej mowy, czy pokazują, czy wyjaśniają, ale również po kursach dalej opiekują się tą nową mową, czyli troszczą się o dobrą technikę, pomagają w planowaniu sytuacji, nawet rozmawiają.
Mhm. Tak.
I właśnie my tak rozumiemy tą opiekę, że kursant po wyjeździe z Mikołowa nie może być sam.
Mhm. I ma się czuć bezpiecznie, że nawet jak gdzieś tam mu się jakiś błąd zdarza, gdzieś tam jeszcze sobie w jakiejś sytuacji nie za bardzo radzi, jakieś tam ma obawę, to dzięki temu wsparciu i tej opiece ze strony trenerów on może czuć się bezpieczny i spokojny.
Mhm. Tak. Tak, bo właśnie ta opieka, to zatroskanie się, no rodzi się z takiej wielkiej chęci pomocy, ale też miłości do wszystkich, którzy ćwiczą i to my właśnie ten cel realizujemy przez to, że nam zależy, żeby te nagrania były jak najlepsze, żeby jak najwięcej spokoju z mowy kursant otrzymał, a wiemy, że właśnie te detale to sprawiają.
Mhm. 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 Tak, są bardzo ważne.
I nawet no, samo to, że osoby, które mają nową mowę, mają okazję porozmawiać z kimś, kto ich rozumie. Czasami po latach dopiero odszukują i znajdują w kursantach czy w osobach trenerów osoby po raz pierwszy, które ich rozumieją.
Mhm. Mhm.
I słuchają, i wyjaśniają, i pomagają w technice.
Dokładnie. No właśnie, i tutaj tą opiekę też mogą sprawować kursanci, prawda, nowej mowy, którzy też trenują, są w trakcie tego intensywnego treningu, czy już na tych wyższych tam etapach, ale oni również mogą być wsparciem, tym bezpieczeństwem, że na przykład czasem można do niego zadzwonić, coś się zapytać, dowiedzieć, tak jak do trenerów, ale także można szukać takich opiekunów wśród swoich bliskich, prawda, rodziców, czy rodzeństwo, czy znajomych.
Mm. Tak, tak. Mm. Mm.
I wtedy jakby, jak już ta osoba zrozumie, na czym polega trening nowej mowy, może, to może być taką osobą, która się opiekuje, czyli dba, albo czasem gdzieś tam sugeruje, co poprawić.
Tak. Mm.
Mamy takiego kursanta, który ma narzeczoną, prawda, i ona jakby co chwilę mu wskazuje, gdzie na przykład co może poprawić, bo zna temat nowej mowy, może zadzwońmy gdzieś tam, napisz, jak w tej sytuacji sobie poradzić.
Może zadzwońmy tam, tak. Mhm.
Jakby ona pomaga mu opiekować się nową mową, czyli ulepszać ją.
Czyli ulepszać, czyli dbać o to, żeby ją tak ciągle rozwijać, żeby w kolejnych na przykład dniach, tygodniach, miesiącach kursant mógł osiągać jeszcze więcej przez swoją nową mowę.
Mhm.
I to wcale nie znaczy, żeby tego nie odebrać, wiecie, dwojako, że ta opieka to jest na przykład jakieś żądania czy wymagania.
Mhm. No właśnie.
Nie, nie o to chodzi.
Nie, nie chodzi o to. Mhm.
Nie chodzi o to, żeby właśnie ciągle pokazywać jakieś drogi i możliwości mówienia i ulepszania techniki. No trenerzy skupiają się na tych aspektach, na tych wielu aspektach jednocześnie, bo i słuchamy techniki, żeby ona była dobra, ale, ale również pomagamy, ale również pomagamy planować, co z tą mową zrobić.
Mhm. Mhm.
Czy gdzie, z kim, jak rozmawiać. Wiesz, dla wielu osób to są bardzo cenne wskazówki, bo jak ktoś nie rozmawiał przez ileś naście lat swojego życia, to wiele sytuacji jest tak nowych dla niego, że potrzebuje, wiesz, tego opiekuna nowej mowy, który będzie go inspirował, czy też wskazywał możliwości, gdzie i z kim i jak możesz rozmawiać.
Mhm. Tak. Nowe. Mhm. Tak. Mhm. Że poradzić sobie w tej, w tej sytuacji, bo wiele osób właśnie tak też to określa jakby, że na, nauczyli się właściwie po części życia w innym stylu, w innym wymiarze z nową mową, bo doświadczyli nowych sytuacji, czy emocji nawet właśnie, jak i jeszcze jak sobie radzić w tych emocjach z mową, więc no, jest to poniekąd inny wymiar jakby patrzenia na życie i tworzenia tego życia jakby jeszcze bardziej pełnego.
Mhm. Mhm. Tak. Tak.
No i myślę, że to jest taki właśnie bardzo ważny aspekt.
Mhm.
Kto jest opiekunem, jak warto ich mieć.
I warto ich mieć, warto dziękować swoim opiekunom, tym bliskim opiekunom w waszych rodzinach, jeśli takowych macie. Jeśli chodzi o nas trenerów, to możecie liczyć oczywiście na tą opiekę waszej nowej mowy zawsze, jeśli tylko macie ochotę połączyć się, czy też przesłać nagrania, bo właśnie cały system analizy nagrań jest po to stworzony właśnie, żeby codziennie opiekować się nową mową, nawet w długim okresie czasu.
Mhm. Tak. Mhm.
I kursanci, którzy stale przysyłają nam próbki swojej nowej mowy z różnych sytuacji, wiesz, z rozmów z różnymi osobami, a my ulepszając właśnie technikę, wskazując na elementy, które już są bardzo dobre i wtedy budujemy te jeszcze mocniejsze przekonanie.
Mhm. Tak. Mhm.
Tak, to co przesłałeś jest bardzo dobre, mów tak dalej, albo jeszcze w tej sytuacji popraw to i to, bo wiemy, że możesz to zrobić.
Mhm. Dokładnie. No i to też jest taka motywacja ze strony tych opiekunów, prawda, że jednak ktoś wierzy we mnie, że ja dam radę.
Mhm.
To też jest bardzo ważny aspekt tu opiekuna. Jak na przykład ten kursant myśli, że no nie wiem, czy poradzę sobie, no to jednak nie, ma to motywację, nie, masz technikę, umiesz, bo nauczyłeś się nowej mowy, teraz idź, po prostu wykonaj, zrób, popraw i na pewno dasz sobie radę.
Tak. Mhm.
I to jest niesamowita motywacja, żeby dalej działać, dalej się rozwijać.
A dziękujemy, że dzisiaj byliście z nami i zapraszamy do subskrypcji naszego kanału. Przypominamy o konkursie z okazji tysiąca subskrybentów, który ogłosimy właśnie, kiedy nasz licznik subów wybije tysiąc.
Wybije tysiąc.
I również jeśli macie jakieś tematy na filmy, no to napiszcie je właśnie pod tym filmem w komentarzach.
I polajkujcie nasz filmik, jak się wam podoba. I wszystkiego dobrego. Do zobaczenia w kolejnym odcinku jutro.
Do zobaczenia, cześć!
Cześć.